Hej, hej, witam serdecznie. Z tej strony Mario, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka ze Sniper Elite pięć z Francja. Jak widzicie, na tapecie mamy tutaj przepotężne działo, do którego będę chciał się udać w tym odcinku. Przede wszystkim to rozwalić. O właśnie. Jakie to jest kurwa potężne. To ogólnie mi tutaj zagłusza dużo strzału. Tylko że to, to nie strzela zbyt często. Niestety. Ale ja będę mógł sobie kogoś tutaj może w ten sposób załatwić. Tylko oni głównie tutaj stoją przeważnie we dwóch. Tylko że... O. No. Dawaj. Wystrzał. No dawaj. Teraz? Teraz. Mamy jednego. I od razu drugi. Mamy to. I trzeci. Ale zarobił. No i pięknie. Zajebiście to nawet wyszło. Tu mam tych dwóch. Tu bym sobie poczekał znowu. Tak by było chyba najlepiej. Tylko ja muszę przeładować pierwsze. Dobra, widzę, że oni teraz ładują dwa pociski. O, to chyba tak działa. Ja sobie poczekam z chęcią. Tam i tak mnie chuj nikt nie widzi. Nikt nie wie, gdzie jestem. Nawet nie wiem, czy ktoś tam się zorientował, że ich tam tych trzech zabiłem już. Dobra, leci na górę. Ja sobie tutaj ze spokojem, jakbym w to walnął. Tak jest.
Dwóch naraz. Tam stoją następnych dwóch. Tam stoją następnych dwóch. Ale ich kurwa dorwałem teraz. To było coś pięknego, nie? No trudno. Dobra, ja bym spróbował ich sobie oznaczyć chociaż. Nie wiem, czy ten drugi tutaj przyjdzie, czy nie. Tamten jest w środku. Tu jest w ogóle alarm. Przy jakiejś okazji będzie trzeba ten alarm rozwalić. Tu jest ten jeden i, i ten jeden on się nie rusza za bardzo. Więc ja bym chyba przeszedł. Na razie spróbował przejść tu. No jest tam jeden. Na karabinie. Sobie siedzi. Proszę bardzo. Okej. Ci tam mam następnego do zabicia. I ten będzie dosyć łatwo. Łatwy do trafienia. A tamci? No nie będzie tak łatwo dwóch od razu ustrzelić. Ale tego jak najbardziej. Czy ktoś tu jeszcze jest? Nie, za bardzo tutaj nie widać nikogo. Dobra, zaraz będzie strzelał. Ja sobie tego zdejmę. No. Headshot. Muszę jeszcze jedną sprawę wypróbować. Czy mi się uda <clears throat> na przykład trafić kogoś w jądra. Bo pamiętam, że było achievement w poprzednim przynajmniej. Było coś takiego, że za trafienie w jądra właśnie jakieś trofeum było chyba nawet.
Przeszukajmy go. O.
Nothing else.
Amunicję chociaż. Tamten cały czas coś bada, gdzieś tam łazi. A ja bym chciał się tutaj na górę dostać. Przy okazji tutaj zbadać nieco teren, czy... O właśnie, on tam cały czas jest. Czy ja zdążę przy drugim wystrzale go dorwać? Tak jest. Ale zarobił. Przepięknie zarobił. Za bardzo tam już nikogo nie widać. Tam coś jest. Ciężarówka. O! Mamy kolejnego. Kolejny, który mógłby zarobić przy, oka- przy pierwszej okazji, jak tylko będę mógł. Dobra, on się teraz obniżył. No to jakiś kot, kurde? Dobra. O! No dobra, może i na dwa razy. Ale trafienie całkiem potężne. Dobra, ale słyszalność yy, gorsza. Przeciwpancerna na sportową. A co mi to daje sportowa? Sportowa pewnie szybsza. Lepsza pewnie. Ale nie, nie chcę zmieniać na razie żadnej broni. Tu na razie nikogo więcej nie widać. Ej, tu jest, tych dwóch jest. Kurde. Tu bym musiał stanąć. O. Czy tam coś ciekawego jest, żeby tak trafić? Nie bardzo. Tak jest.
Ja. Jaka ta broń jest przepotężna, nie? Tamten nawet nie zauważył? Ciekawe. Teraz dopiero. Już chyba trochę za późno. Nie będę strzelał, bo się mogę zdradzić, że tu jestem. A nie chciałbym na razie. Tam jest jakieś autko. Tu jest ten alarm. Ej, tu ktoś jest.
He's carrying something very useful.
Okej. Fajnie, że on mi tam podpowiada, że on coś tam ma przy sobie. Dobra, wiecie co? Ja bym chciał tego właśnie pajaca tutaj zwabić. O. Dobra, zobaczymy, czy on do tego podejdzie, czy nie podejdzie. Podejdzie. No i dobrze. A ten gdzieś tu przylazł. O kurde. Dobra. Na tego muszę uważać. Ale mam tego i tego tu. Kurde. Ten mnie może wykryć przez przypadek. Jak będzie za blisko. Hmm. Dobra. Porucznik stoi tutaj. Ten tam łazi. O, zaraz będą strzelać. Zaraz ich tutaj załatwimy. Tego muszę tylko obserwować, gdzie on łazi. O. Zaraz będzie strzał. Ale.
Dobrze. Pięknie. Ale mu rozjebało to serce, nie? Masakra. Przekozacka jest ta broń, nie? Dobra. Idę pozgarniać. Eee, co od nich mogę po, po wyciągać. Bo na pewno coś mogę. Najpierw polecę do tego, to mam najbliżej. Gdzieś tutaj był. O. A nie mogę nic od niego wziąć. Serio? Tu było tych dwóch. Dobra. Muszę się troszeczkę jednak pilnować, czy czasem, wiecie, gdzieś ktoś tutaj jeszcze nie łazi, ale raczej, raczej nie. Otwórz łomem. Bardzo. Amunicja, granaty, amunicja. Nic specjalnego, szczerze mówiąc. Tutaj nikogo nie ma. Dobra, tu był ten jeden. O, gdzie on jest tu? Też nic. Serio? A tu? Jakie prycze. Jasny gwint. Nie zostawiliście nic tutaj w kibelku? Nic tu kurde ciekawego nie ma, no no. Wiecie, w takich miejscach, moim zdaniem przynajmniej, no powinno być jakieś ciekawe rzeczy. A tu nie ma nic, kompletnie nic.
Long grass. It's a better place to hide.
O! A mogę o, wyłamać? Klucz do zbrojowni. Dobra. Rozejrzeć się. Co tam jest? Beczka. Ej, jest. E, tak czułem, że ktoś tu jeszcze będzie. Dobra, się wycofać.
Okularami lepiej go zaznaczę. Okularami, kurde. Lornetką. Ej, ale nie spierdalaj. No i spierdzielił. Co za chujec. Dobra. Raz. Wstań. Wstawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, może się wykrwawi.
Better check the body.
Dobra, mamy to. Mamy klucz. Czy ja wejdę sobie teraz tak do zbrojowni? Wejdę. Bezproblemowo. Tamten się wykrwawia. Okej. I co? Ja pierdzielę i po to... Po to się męczyłem, żeby nic nie zebrać? E, dobra, mamy warsztat, okej. Wyciszony. Czy ja mogę zamknąć na przykład te drzwi? M G. No nie, tutaj wyciszonym na razie sobie pojadę. Ale użyj warsztatu. O, mogę sobie ten, moją małą broń dopasować, ale zostawiam sobie tego mimo wszystko. O, ty celowniczek. Słabe powiększenie? No i dobra, ale, ale jest na pewno lepsze niż tamto. Co tu jeszcze? Tu. O, o. To jest standardowy tłumik, nie? Ten, który ja mam. trzydzieści trzy metry. Aha, czyli tu siła rażenia, siła ognia się zwiększa. Zmniejsza głośność do zera? Serio? Czy to jest zero?
Aha, nie. Znacznie zmniejsza. Dobra. Mniejsza. E, tutaj nic. Tutaj mamy coś. Kolba. <laughs> Obsługa. No nie, no tak, taka mała broń i co jest z kolbą? Jak to będzie wyglądać? Kolba taktyczna. No ale obsługa jest lepsza, nie? Jeśli coś mogę tutaj polepszyć. Szybkość ruchu przy celowaniu. Lepsza stabilność. Ja bym wolał stabilność mimo wszystko. Dobra, tu więcej nic nie mam. Przy Wejrodzie mogę zmienić sobie ewentualnie to. Ale tutaj nic nie będę robił. Wejroda na razie ja nawet nie brać, brał nie będę chyba. Tutaj mam najlepszą broń jak na razie widzę. No i dobra. Idziemy po tamtego gościa. On tam leży. Nie ma zamiaru chyba się ruszać. Przynajmniej na razie. Ale ten... Te wystrzały to już są masakryczne, nie? Okej, tu jest jakieś przejście. Dołem. Ja widzę, że jest ten... On tu cały czas dogorywa. Serio? Jeszcze go nikt nie, nie zobaczył, nie? To w sumie chyba nawet nikogo nie ma. Z tego co widzę. Ty, jak ja go mogę dobić? W jaki sposób ja go mogę dobić? Dobić. Jasny Hugo. To było brutalne, nie? Jakby rozumiem, że ta gra no, jest dość brutalna, ale kurwa, bez przesady. No, skocz. Dobra, tu chyba... A, czekajcie, tam mi się coś zapaliło. A, nożyce do prętów to mało przydatne. Łom też pełny. Czy coś będzie tutaj w tej stróżówce? Bo to już jest jakby koniec mapki.
Okej. Amunicja do broni krótkiej. A czemu ja mam Wejroda? Ty, wracamy do tego. Wracamy do... Do warsztatu, ja zmieniam tą broń. Ja nie chcę Wejroda. Wejrod jest za słabą bronią na chwilę obecną dla mnie. O właśnie, miałem wydać punkt umiejętności. Zaraz to zrobię, tylko wymienię na tą broń. Musi być ta, no nie. O, i dobra. Mm, umiejętności. E, ja będę chciał sobie chyba to. Trening siłowy, mimo wszystko. Żeby wolniej zużywał. O kurde, co widzicie to? Ale... Tyk. C? A, dobra. Tu mam jeszcze z celownikiem teraz. I o... Potrój... Trzykrotny celownik, nie? Dobra, mogę to sabotować? Wyłącz, sabotuj. Okej. Wyłącz. Ty już, kochana, więcej nie zagrasz. Tu jest jeszcze, widzę, jakieś wejście. Ale ja bym chciał wejść tam. Bo tutaj ja dorwałem tego gościa właśnie. Tutaj widzę amunicję. Ale nie będę chyba tego zużywał nawet. Nie ma sensu. Ej, jest jeden, dobra.
Ich habe hier ständig ein Klingeln im Ohr.
Was?
Andauernd.
Jest, jest drugi.
Jedes Mal, wenn dieses Geschütz feuert, fühlt es sich an, als würde mir der Kopf platzen.
Hast du was gesagt?
Ist das bei dir auch so?
Dobra, jest ich tam co najmniej dwóch.
Nein, danke. Hab schon gegessen.
Ty, ja bym mógł iść w sumie tutaj stąd, nie? Czemu w sumie nie?
Now this guy's got something I want.
Okej. Przede wszystkim strzał w głowę ma. Dostał.
Feindabwehr! Haltet die Stellung!
Hehehehe. Gdzie jesteś?
Kopf runter!
A jest, biegnie.
Chodź. Chodź tu.
Wer ist da? Na gut, nur du und ich.
He, he, he.
Komm schon,
That's all.
E.
ha? Oh!
Dobra. <laughs> Tak. Nie bardzo mnie to wyszło, no ale trudno. A o coś czuję, że chyba tylko trzech ich tam było. No i oczywiście alarmu już tutaj włączyć nie mogli. Nie dało rady. Hehehe. Dobra. Kto, gdzie? Tu jest ten mój.
They might be carrying something important.
Pomieszczenie z, gener- z generatorem. Czy coś tu jest? Jakieś dokumenty? Nożyce do zabrania, łom. Czyli w sumie nic przydatnego aż tak. Dobra, klucze do generatora, ale to teraz... Gdzie będzie ten cały generator? Tu gdzieś? O.
This is feeding shells through to the gun battery.
Ojo.
Putting an explosive in here will do some damage.
Ej, tutaj.
The battery's generator. Taking it out should be a quieter way of silencing the gun.
He, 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 he. Sabotujemy od razu. I dobrze jest. Dobrze jest. A gdzie jest ten nabój? A dobra, ja mogłem... Mogłem użyć tego naboju, żeby sabotować ten cały ten. Serio? Ale zrąbałem. Czyli były dwie opcje na zniszczenie. I padło. Koniec. Tylko ja mogłem ją zniszczyć w innym, w inny sposób. Tyle. E, no kurde, dobre, dobre. Całkiem ciekawa, ciekawa misyjka. To było całkiem fajne. Artyleria zniszczona. Ja sobie bym tylko przeszedł na drugą stronę, jak mogę. O, właśnie, tu gdzieś. O. A czy ja mogę tam wleźć? Teoretycznie mogę, ale...
Teoretycznie powinienem dojść od drugiej strony. Czekajcie chwilę. Mam pomysł, tylko nie wiem, czy mi się uda e, tak przejść. Ale najprawdopodobniej... O, właśnie. Tu jest przejście, zobaczcie. Kurde, no. Kar. Pięknie, przedostałeś się. Tutaj raczej żadnych obcych nie ma. Obcych, kurde. E, żadnych przeciwników. Raczej ciężko powiedzieć, wiecie jak to jest. O! I tu będzie zarąbista focia, nie? Zobaczcie. I to jest to. To będzie to. Dobra. Ej, tryb zdjęć. Myślę, że tutaj to ujęcie będzie dobre. Czy nakładkę? Może nie, ale... Hmm. Może to będzie fajnie. Fajnie wyglądać. O. I dobra. Ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę, jeśli się podobało. Do następnego odcineczka. Na razie. Trzymajcie się. Cześć.